Halo, halo, cześć, dzień dobry, witam bardzo serdecznie z tej strony Dozo i Warzone Solo z kamerką. No, także dzień dobry. Słuchajcie, gramy takim samym zestawem, jakim graliśmy ostatnio, bo w sumie to nagrywa jedno po drugim, żeby się głupio przyznać.
Why are we still here? Just to suffer?
Halo, halo, cześć, dzień dobry, witam bardzo serdecznie z tej strony Dozo. Jak widać, jeżeli mnie jeszcze nie widzieliście, to znaczy, że nie było was na streamach o 17 we wtorki, czwartki, niedzielę na YouTubie. Zapraszam. No, a dzisiaj Warzone solo, także z kamerką w ogóle, wow, gramy. <laughs> Nie wiem, może Superstore, na pewno dam radę w Superstore. <clears throat> Nie gramy na egipskim lobby, jakby co. O, a propos egipskich lobby, to jeszcze jednego newsa mam, ale to zaraz jak zginę, to wtedy przejdę do tego, czy coś. Będzie dobrze. A, nie weźmiecie kontraktu, nie dla psa. To może to jest egipskie lobby. Dozo, nie patrz się w kamerę, debilu. I będziemy grać dalej Kriegiem i MP5 z Cold War'a. Incepcja. Alright, widzę, że strefa dosyć nieciekawa. Poleciałbym na militarkę, ale problem polega na tym, że tutaj jest tylko jedno. No tu jest jeszcze. Dobra, chodźmy na militarkę. Będzie źle. O nie, gościu, nie robi się takich rzeczy, nie lądujesz przede mną. No. <laughs> Dogoniony. Halo, było miło poznać. No dobra, no to idę po drugie zlecenie, co mam robić. Chyba nic. 13 tysięcy. Chciałbym uzbierać jeszcze te 300. O Jezus, na skale się zablokowałem, wszedłem w lewo.
Brawo, brawo.
Dobra, once more into the bridge. Lecę tam, choćbym miał się zesrać, to tam wrócę i zdominuję. Mhm. No nie wierzę w to, nie?
Nie wierzę w to! Ale zginął. Tylko że jeszcze jeden snajper tu jest. Nie wiem, jak wysoko jest. Nienawidzę shotgunów, guys. Naprawdę nienawidzę. Moje bronie ma. Moje bronie. Nie mam przeładowanego. Dobra, już mam. <laughs> No i odzyskałem prawie swoje pieniądze, czyli wróciłem w sumie do tego, gdzie zaczynałem, tylko że mam co? Mniej pieniędzy i kewów. Zaryzykowałbym, kupiłbym zrzut, jak zginę, to zginę, trudno. Nie powinienem, nie powinno się tak grać na wykupieniu, bo jednak zawsze powrót do gry jest, kurde, ważny mimo wszystko. No ale powiedzmy, że olać sprawę. Damy radę. Ja bym nie dał rady. Come on. A i strefa idzie, no to się wpakowałem. Ja bym nie dał rady, come on. Kład najbliższy jest tam. Dozo, ty debilu. Dozo, ty debilu.
Ja bym nie dał rady, come on.
Dobra, będę nowym cancel slide'em robił, bo podobno jest szybszy. Tak twierdzi Rekinek. A jeżeli Rekinek tak twierdzi, to na pewno jest lepszy. Dla niewtajemniczonych ten cancel slide polega na tym, że się wciska C, Ctrl i spację od razu. Jakby najszybciej jak się da. No i potem sprint taktyczny. I niby animacja jest szybsza i się szybciej biegnie i tak dalej. Znaczy nie wiem, bo mam to stestować jeszcze i to stestuję, bo ja normalnie robię tak, że biorę C, czekam dosłownie ułamek sekundy i naciskam dwa razy C i shift do sprintowania. Także macie dwie metody. Cancel slide'a, którą wolicie, no to tej używajcie. Ten mój cel gdzieś tam w budynku siedzi. Tu w ogóle na sklepie jest samochód. Ja bym się przesiadł do samochodu. Będę turbo bardziej bezpieczny. Elegancko, jeszcze nie zniszczony w ogóle. Jakieś brońki tu leżały, ale już trudno. Powinienem też je podnieść, bo dalej nie mam zrzutu. I dalej to trochę boli. Co mógłbym zrobić, to kupić zrzut, rzucić maksymalnie przed siebie i prawdopodobnie dałbym radę podnieść. No ale powiedzmy, że olać sprawę. Nie wiem, gdzie ten typ jest. Stój dłużej na openie, stój dłużej, tak. Świetny pomysł, Dozo.
Może mi przekazać policją, nie będzie straszył mnie, doktora nauk.
Nie wiem, gdzie ten typ jest.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
Strefa za 40 sekund, więc na luzie. Brońki jakieś może? Dozo? Zostawiłeś? Pewnie, że zostawiłeś. No i dzięki temu mam kewa, mam skrzynkę z tym, także wracam na swoje właściwie, tylko nie mam zrzutu. Dobra, cofnijmy. Wykręć, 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 bo nie dostaję obrażeń teraz. Pięknie. Wyjadę stąd, tędy, czy nie wyjadę? Fajnie by było, nie mówię nie. Dawaj, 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 dawaj. Samochód mi jest potrzebny, no dawaj, ziom.
Dobra, weźmy MP5. Nie chciałem wziąć MP5, chciałem Kriega, ale niech będzie. Na stadionie są te zlecenia. Nie za bardzo mnie to jara, szczerze mówiąc, te zlecenia na stadionie, bo to kurde... Nie wiem, jakoś nie lubię stadionu. Trybuny są spoko, w sensie te okolice tam dookoła trybun, za trybunami, może tak. Natomiast sam stadion jest dosyć nieprzyjemny i okolica wokół niego jakoś nie przepadam po prostu. Wolę polecieć na Lambera, tam wejść normalnie jak człowiek do budynku i rzeczywiście zebrać to zlecenie. No tam się tłuką w ogóle. Była spoko opcja, żeby tam podjechać do nich i ich zabić. O, oj, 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 oj. Bardzo to nieprzyjemne, kumplu. Cieszę się, że masz kara. Jeszcze ktoś go dojechał. No to ja uciekam. Trofi miał, kurde, nie wziąłem trofi. Siema, typie. Jak się przełączył? Co jest? Ale flika walnął. Okej. Beznadziejna strefa. Nienawidzę cię, strefo. Nie lubię takich stref, które mają downtown w sobie, a kevlaru nie ma. Możliwe, że jest ten bug z kevlarami, że na Quarry po prostu nie ma kewów. Wtedy ta skrzynka z kewami okaże się być zbawienną. Wiecie co, użyję jej, bo na to wygląda. Bo to znaczy, że jako jedyny tak naprawdę na całym Quarry będę miał kewy teraz. Co jest bardzo spoko. 20 tysięcy mam. Tu jest sklep, więc w ogóle powinienem przejść się tam. O, uda mi się go zabić. Gdzie lądujesz?
Is that so much to ask, Robbie?
Dobra, idę stąd.
Just give up.
Dobra, i chłop siedzi tam pewnie nad schodami, pilnuje. Alarm. Alarm, ty koksie. No, to zagranie z wabikiem, powiem, całkiem niezłe, całkiem niezłe. I w ogóle wydawało mi się, że to trochę inny jest układ, powiem wam szczerze, że tutaj są takie schody do góry, a się okazało, że to inny układ.
No shit, Sherlock.
Mhm. Dzień dobry. O, już z ogłuszającym latają. Ja pierdziu, goście malinowe. Dajcie mi spokój z tymi ogłuszającymi, co? Okej, nie chciałeś uciekać od granatu, szanuję. Znaczy, nie rozumiem, ale szanuję. Okej, tam się dropi kolejny. Wezmę sobie obalającą, żeby na pewno go zabić. Myślę, że to nie będzie absolutnie żadnym problemem nigdy. O, teraz jesteś tu, spoko.
Myślę, że to nie będzie absolutnie żadnym problemem nigdy. Myślałem, że broni nie będzie miał i tak podchodzę do niego na luzie. No, co tam mi zrobi, nie muszę obalającej zakładać, nie będzie to żadnym problemem. Łe, łe, łe. I pewnie chłop zabił. Mam wrażenie, że na tym wykupieniu ludzie grają albo bardzo nieostrożnie, albo nie wiem, nie działa tu skill-based matchmaking. Szanuję typa, w ogóle się nie spodziewałem, że tam wejdzie.
Panie, idź pan w chuj.
Wyjaśnił mnie. Naprawdę mnie wyjaśnił w tym momencie. Ale ja tam wracam, kumplu. Nie ma przeproś. Co prawda weźmie mojego Kriega. Niedobra sytuacja. Niedobra. Kurde, że ja tego typa nie zabiłem tam na początku. No, widzicie, dlaczego ten Krieg jest słaby. Troszeczkę mu brakuje. Naprawdę troszeczkę dosłownie. Kurde, szkoda, że nie wiem, gdzie jest ten chłop, no. Jakbym go znalazł, to bym wziął MP5, nie musiałbym brać Kriega. A jednak jestem na dosyć otwartej przestrzeni, więc ten Krieg jest dużo ważniejszy od MP5. W tym sensie na otwartej przestrzeni, że tu wiecie, tereny Lambera i tak dalej. Wiecie co? Oleję sprawę, zrzucę się po prostu dwa razy. Trudno. Będę tego żałował pewnie za sekundę. Będę tego żałował pewnie za sekundę. Znaczy, okej, w ogóle nie wiem, dlaczego na ciężarówkę się patrzyłem, jeszcze na minimapę spojrzałem w międzyczasie, ale to Diamatti to trochę niepoważne, co? No cóż, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas. Pamiętajcie o streamach we wtorki, czwartki oraz niedzielę o 17:00. Pamiętajcie o wbijaniu na facebookową grupę dozowniczą, na serwery Discord. Wszystkie linki znajdziecie oczywiście tam, w opisie. No i co? Dziękuję pięknie za oglądanie raz jeszcze. Trzymajcie się i dozo.